My na parkiecie latamy po fecie, a w toalecie to sami wiecie, ludzik i kreska, no nie na pieska. Strzałeczka, witam was w Minecrafcie. Chuj dawno nie grałem w Minecraft, no jakoś pół roku już będzie. Nawet nie wiem w sumie, co dodawali z takich nowych rzeczy. Mam nadzieję, że takie inne filmiki wam się spodobają, nie tylko z Simsów, no, ale ta gra się zmieniła, ja wam powiem. W sumie, o świnie, chodź w ruch. Ogólnie jak tam dzisiaj wasze samopoczucie, misiaczki? Możecie napisać w sumie w komentarzach. Mamy mięsko, wygraliśmy już grę, a może będziemy wege? W sumie dajcie znać, czy chcecie, żebym był wege, że tylko roślinki jemy, czy, czy jemy normalnie też mięsko. Mamy wungiel. Dobra, to, to się brało. Hop, hop. Co to robi? A tutaj mamy receptury, to tak, stół, patyki weźmiemy sobie tak. Dobra, postawmy sobie na stół. Zróbmy sobie kilof. Jestem górnikiem. Epoka kamienia łupanego! Sobie trochę więcej tego kamienia wydobędziemy. A w ogóle ja mam jakoś... Kurwa, postać mi sama skacze. Mogę to wyłączyć? Sterowanie. Automatyczne skakanie wyłącz. O, teraz się da grać. W ogóle też w komentarzach możecie... Czyli to tak to działa. Dobra, wydobywujemy węgiel, żeby mieć na pochodnie i takie tam inne do przepalania. Ała. Ja pierdolę. Tyle węgla nam starczy. Ale coś tutaj jest? Nic. Dobra, nic tam nie ma. O, wjeżdża mefedron już. Dobra, myślę, że tyle nam węgla tutaj starczy. Zrobimy sobie lepszy kilo i lepsze mieczy. O, jeszcze może nam się siekierka przyda. Dobra, to mogę wyjść. W ogóle gdzie my jesteśmy? <gasps> Żelazo! Ale dlaczego tak ruda żelazo? To już nie ma takich po prostu bloków? Kiedyś były takie normalnie takie obloki wypadały. I to się przetapiało. A teraz jakieś rudy żelaza. Za moich czasów w ogóle ta gra całkiem inaczej wyglądała. A to co to? Ruda mi łoku. Co mogę z tego zrobić? Zapewne bloki. Ale coś takiego przydatniejszego mogę tutaj sobie obczać. Nie, nie mogę. W ogóle w pierwszy raz Minecrafta grałem chyba jak wyszła wersja jeden osiem. Albo coś takiego. Raczej wtedy, kiedy wyszły te banery, nie mam pojęcia jaka to była wersja, ale wtedy zaczynałem swoją przygodę. Pieseł! Ja chcę pieseła, ale nie mam kości. To chodź, wróć. To później sobie po nie wrócimy. Coś słyszałem. Coś bardzo niebezpiecznego. Tam sto idzie. Patrzcie, co teraz zrobię. Ha! No to zrobiłem. O, on się pali. To wykorzystam sytuację, ale go rozjebałem. No ale tutaj coś mamy. Myślę, że sobie tak pogramy do pierwszej nocy. W ogóle w komentarzach możecie napisać jakieś wyzwanie, co mamy zrobić. Na przykład wybudować wieżę na tysiąc bloków, albo coś takiego. Dobra, przesadziłem, może nie, bo mi się odechce. Zebrać każdą rudę w grze, czy coś w tym stylu. Liczę na was. Dobra, pytanie, czy schodzimy na dół? Czy jesteśmy na tyle odważni, by tam zejść? Tak.
Aha, było bardzo ekscytująco, dużo wrażeń było, pierwsza walka. W ogóle na chuj tyle węgla. Dobra, tutaj mamy kolejną jaskinię. Czy coś tu jest? Jest wyjście. O, jest miedź. W ogóle w tych jaskiniach nic nie ma. Coś tam czytałem, że był jakiś update jaskiń, ale na razie tego nie widzę. Na razie nie robi to na mnie żadnego wrażenia. A to cmentarz, czy co to jest? A zamszony był, a to już kiedyś było. No ale sobie wydobędę. Fajnie wygląda. W ogóle już się noc tutaj nam zbliża, a my nie mamy nadal jakiegoś takiego miejsca, żeby się na początek osiedlić. Więc bym proponował wejść do jakiejś dziurki, na przykład tutaj, jakaś taka ciasna. Hmm, zostajemy tu, czy szukamy innej? To może poszukajmy innej. Czyżby tutaj był kanion? O, o! O i to się już robi ciekawsze, tym bardziej, że tam jest żelazo. Żelaza nigdy za wiele. Dobra, mamy żelazo. <gasps> Co tam jest? Ja tam chcę, ja tam schodzę. O, ale zrobiłem gameplay. Jest tam źródełko wody, żebym sobie skoczył? Chyba nie ma. Kurwa, ja chcę tam zejść. Okej. Dobra, jesteśmy coraz niżej. Ale widać, że te jaskinie są zmienione, bo pamiętam kiedyś, jak one wyglądały i na pewno tak nie wyglądały. I tutaj moja mądrość się już kończy, bo nie mam jak zejść. Może tutaj w jakiś sposób za pomocą skały zejdziemy. Słyszę niebezpieczeństwo, ale dziwne dźwięki. A to Enderman. Tak, gra jest po... Jesteśmy. Dobra, jesteśmy co...
O kurwa!